I've been trying to breathe underwater. I've been trying to hide 'cause I'm scared. Confusing which is one from the other. 'Cause it doesn't mean so much in the end.
Dzień dobry, witajcie serdecznie. Dzisiaj sobie zrobimy test i sprawdzimy, jaka ogniskowa i jak w ogóle różne ogniskowe wpływają na filmowość ujęcia. Zapraszam. Ach. Widzicie, przez ostatnie lata filmowałem głównie Osmo Pocketem trzy, właściwie od kiedy wyszedł, ale ma on jedną wadę. Zawsze filmuję przy dwudziestu milimetrach, jeżeli chodzi o pełnoklatkowy odpowiednik. Dlatego dzisiaj postanowiłem zobaczyć, jak to będzie wyglądało przy innych wartościach. Zebrałem ze sobą osiemdziesiąt pięć milimetrów, trzydzieści pięć, a także pięćdziesiąt i właśnie takie wartości będziemy dzisiaj testować. Jeśli wybór ogniskowych sprawia Wam problemy, nie wiecie, jak je dobrać do sytuacji, to polecam moją darmową ściągawkę fotograficzną, którą możecie sobie wydrukować i zabrać ze sobą w plener. I tam nie tylko znajdziecie ogniskowe, ale również pozostałe parametry, które pozwolą Wam robić ostre zdjęcia, ale też dobierać parametry odpowiednio do sytuacji. Link znajdziecie w opisie. Jakie są zasady tego testu? Będę dzisiaj nagrywał taką sekwencję filmową, w której idę z parkingu tutaj w stronę czatowni. Idea jest taka, żeby to było, nie wiem, piętnaście dwadzieścia sekund i każda ze scen będzie nagrana po kolei wszystkimi obiektywami. Nie będę się starał dokładnie robić takich samych kadrów, bo to nie ma sensu, po to używam różnych obiektywów, ale mniej więcej będę chciał podobne ujęcia mieć, żeby Wam pokazać, i zresztą sobie też, jak wyglądają różne ogniskowe właśnie w takich typowych sytuacjach. Za każdym razem będę oczywiście się starał maksymalnie wykorzystać to, co mi dany obiektyw, dana ogniskowa umożliwiają. To jest pierwszy, osiemdziesiąt pięć milimetrów.
Już pierwsze ujęcie pokazuje różnicę. Zobaczcie, jak przy osiemdziesięciu pięciu milimetrach widać drzewa na dalszym planie i całość jest bardziej zwarta, a my jesteśmy bliżej akcji w porównaniu do dwudziestu milimetrów, gdzie ujęcie jest bardziej dynamiczne, przestrzeń jest optycznie powiększona, a w kadrze jest więcej miejsca na dodatkowe rzeczy. Osiemdziesiątka piątka to niemal inna rzeczywistość, gdzie nie przestrzeń, a dalsze plany są najważniejsze. Z kolei trzydzieści pięć milimetrów ma nadal lekki dynamizm, ale postać w kadrze nie jest pomniejszona. pięćdziesiąt milimetrów daje taki ciekawy balans. Zobaczcie, jak ta równowaga przechodzi w kierunku filmowanej osoby, gdy kadr ponownie wydłużymy do osiemdziesięciu pięciu milimetrów.
Jak uzyskać ten filmowy wygląd? Przede wszystkim kręcimy w dwudziestu czterech klatkach na sekundę. Jest to klatkaż typowy właśnie dla kina. Druga rzecz, która jest potrzebna, to odpowiedni czas naświetlania pojedynczej klatki. Wykorzystujemy odwrotność dwukrotności, czyli jedną czterdziestą ósmą lub jedną pięćdziesiątą, jak tutaj jest najbliżej. W nowszych aparatach pojawia się coś takiego jak kąt migawki, shutter angle, i tam ustawiamy sto osiemdziesiąt stopni. I to jest taka wartość, która daje bardzo fajne filmowe rozmycie ruchu, tak jakie właśnie znamy z filmów. Kolejną rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę, to jest to, w jakim formacie kręcimy. Ja dzisiaj będę chciał korzystać z C-Logów, C-Loga trzy. To jest skala logarytmiczna i warto wiedzieć, w jakich parametrach I S O producent zaleca filmowanie w tym trybie. Ten tryb umożliwia wykorzystanie nieco większego zakresu dynamicznego niż to, co normalnie się rejestruje podczas filmów, więc możemy to później lekko jeszcze sobie skorygować podczas obróbki. Jeśli nie planujecie takiej korekcji, to jak najbardziej możecie korzystać z profili kolorystycznych, tych domyślnych trybów, które są w aparacie. Nagrywając w formacie logarytmicznym, musimy wiedzieć, jaki jest bazowy poziom I S O naszego aparatu. W moim przypadku jest to I S O osiemset.
Nie byłem tu wystarczająco precyzyjny. Każdy format log może mieć bowiem inne bazowe I S O i nie jest to to samo I S O, co bazowe w trybie fotograficznym. Trzeba po prostu sprawdzić w dokumentacji producenta.
No i teraz, jak widzicie, mam już czas naświetlania zadany, jedną pięćdziesiątą. Mam I S O osiemset wybrane. No i tutaj nagle się okazuje, że w taki słoneczny dzień, no to jest strasznie jasno. I potrzebuję również mieć okulary przeciwsłoneczne dla aparatu, czyli filtry N D. Korzystam z filtrów Freewell M dwa magnetycznych. To jest filtr N D sześćdziesiąt cztery, to jest sześć stopów światła. I przy takiej pogodzie, jak jest teraz, czyli słoneczny dzień, ale zimowy, gdzie to słońce jest już trochę niżej nad horyzontem, to w tym momencie, żeby prawidłowo to naświetlić, mogę otworzyć to światło w tamtą stronę, gdzie, gdzie wy stoicie, f dwa osiem, czyli tutaj ciągle jest dość jasno otwarte, ciągle dosyć płytka głębia ostrości. Jeśli bym chciał tutaj sobie jeszcze trochę to bardziej przyciemnić, to mogę do tego filtra sobie dołożyć kolejny filtr N D albo filtr polaryzacyjny, w zależności od tego, jaką mam potrzebę. I one są magnetyczne, jeden na drugi mogę zakładać i to całkiem fajnie działa. Natomiast no, jest to dosyć niewygodne, bo tutaj nie mam żadnej płynnej kontroli. Mogę oczywiście sobie lekko tym pierścieniem przysłony sterować jasnością. Natomiast jeżeli chciałbym mieć konkretną przysłonę, no to już niestety to jest mało wygodne, jeżeli chodzi o, o kontrolę. Dlatego są takie filtry jak filtry zmienne.
Filtry Freewella sam kupowałem regularnie, więc gdy ostatnio producent zaproponował mi do testu ich najnowszy model hybrydowy, zmienny, szary z polaryzatorem, to nawet się ucieszyłem, bo jakościowo byłem z tego producenta do tej pory zadowolony i wiedziałem, że pomoże mi on wykorzystać w tym filmie obiektywy z większym rozmiarem gwintu niż sześćdziesiąt siedem milimetrów, dla których jest zaprojektowany, pokazany przeze mnie przed chwilą system M dwa.
Idea jest taka, że kupujemy sobie jeden taki filtr, który ma osiemdziesiąt dwa milimetry i przez różne redukcje możemy korzystać z nich na innych obiektywach. Ja go testowałem też na piętnaście trzydzieści pięć i faktycznie przy okolicach piętnastu szesnastu milimetrów on już trochę winietuje na samych narożnikach, natomiast jeśli kręcimy filmy w formacie szesnaście na dziewięć, to te narożniki wypadają, więc nawet w takim szerokim kącie można z tych filtrów korzystać. One są mocowane magnetycznie do naszego tutaj pierścienia takiego mocującego pierwszego. Możemy sobie ustawić polaryzację najpierw, jak jesteśmy zadowoleni, dokręcamy, on się wtedy mocniej trzyma i następnie możemy, o jeszcze za słabo, następnie możemy sobie ustawić już poziom bezpośrednio tutaj tego przyciemnienia, jak chcemy, żeby był mocny ten filtr neutralny. No i dzięki temu mamy możliwość pracy zarówno polaryzacją, jak i przyciemnieniem. Tutaj warto podkreślić, że każdy taki filtr zmienno-szary ma w sobie wbudowane dwa polaryzatory, które kręcimy wokół siebie. Różnica w tym polega na tym, że możemy jeszcze sobie ustawić, jak ta polaryzacja wygląda. Czyli możemy ją bardzo osłabić albo zrobić ją mocniej i mamy nad tym kontrolę, czego takie zwykłe filtry zmienno-szare nam nie dają, regulowane szare nam nie dają. I to jest zaleta tego filtra. Druga rzecz, jaką tutaj mamy, to jest to, że mamy ten zakres pracy tego filtra szarego ograniczony, więc nie możemy wyjść w zakresy, w których będzie on psuł niebo. No i myślę, że takie rozwiązanie na pewno pomoże wszystkim, którzy walczą z tym, żeby ich filmy wyglądały jak najlepiej.
Tutaj mam bardzo ciekawe miejsce, dlatego że jest taka dłuższa, prosta droga, która z jednej strony wchodzi do lasu, z drugiej strony wchodzi do lasu. I tutaj wydaje mi się, że mogę zagrać trochę tymi ogniskowymi. Na przykład przy trzydziestu pięciu milimetrach jestem w stanie zrobić szerszy kadr, nieco niżej dać ten obiektyw i zobaczcie, za mną tutaj są takie brzozy z jednej strony i drzewo z drugiej i one razem mieszczą się w kadrze, czego nie będzie się pewnie dało zrobić już przy osiemdziesięciu pięciu milimetrach. Z kolei przy tych osiemdziesięciu pięciu milimetrach będę chciał jakby wykorzystać tą ścianę lasu oświetloną, żeby właśnie jakoś to fajnie wyglądało.
Ciekawie się robi, jak połączymy ujęcia z osiemdziesięciu pięciu i trzydziestu pięciu milimetrów, tworząc dynamiczną sekwencję. Dla kontrastu pięćdziesiąt milimetrów pokazuje tu najbardziej naturalną perspektywę, tak jakbyśmy tam byli.
Jedną z najważniejszych rzeczy, które trzeba na samym początku sprawdzić, jak jesteśmy w nowej lokacji, to po prostu światło. Czy to fotografia, czy film, kierunek padania światła ma ogromne znaczenie. To, jak jestem teraz oświetlony, to jest typowe dla różnego rodzaju filmów, tam gdzie światło pada na jedną stronę, na jeden profil twarzy, a od ciemniejszej strony jest ustawiona kamera, aparat i to tworzy taki filmowy klimat. Bardzo często coś takiego O, mikrofon. <laughs> Bardzo często coś takiego zobaczycie w filmach, dlatego zobaczcie, co się dzieje, jak się obracam. W tej chwili słońce jest dokładnie nad wami i świeci prosto w moją twarz. To wszystko robi się płaskie, ta twarz nie jest interesująca. Z kolei w tą stronę jak idę, no to można też tak oświetlić, ale zwróćcie uwagę, że też nie jest to tak ciekawe, bo tutaj mam ciemno i nic specjalnie nie widać. Widzicie tą jaśniejszą część. Można kręcić pod światło, to też jest całkiem dobre, tylko oczywiście trzeba trochę bardziej wtedy rozjaśnić i nie przejmować się przepalonym niebem. Tutaj w tej chwili nie mam kontroli nad ekspozycją, także nie jestem w stanie wam tego rozjaśnić, ale jakbym miał to jeszcze raz robić, na przykład już normalnie aparatem, to po prostu byłoby i tutaj jaśniej. I wracamy do tego ustawienia filmowego. Kręcę od ciemniejszej strony, płasko, w tą stronę jest źle, ale zwróćcie uwagę, mogę zrobić tak i też będziemy mieli ten filmowy, kinowy klimat.
Powoli dotarłem do końca trasy. Staw był całkowicie skuty lodem, którego niebieska tafla pięknie współgrała z żółto-pomarańczowymi trzcinami. Nagrałem też komplet filmów. Zobaczcie więc, jak wyglądają poszczególne sekwencje dla różnych ogniskowych.
I've been trying to breathe underwater. I've been trying to hide 'cause I'm scared. Confusing which is one from the other. 'Cause it doesn't mean so much in the end. I've been trying to breathe underwater. I've been trying to hide 'cause I'm scared. Confusing which is one from the other. 'Cause it doesn't mean so much in the end.
Powiem wam, że nagrałem właśnie ostatnią scenę, którą potrzebowałem do tej sekwencji i tak od jedenastej trzydzieści do prawie piętnastej mi zajęło kręcenie tych kilku ujęć, ale też po drodze miałem tutaj trochę postojów. Warto mieć taką miejscówkę, w której nie ma presji. O, właśnie lecą żurawie. <laughs> To jest właśnie to, że tutaj, czekajcie, nie wiem, czy będziecie je widzieć. <laughs> I właśnie dlatego lubię tu przyjeżdżać, bo jest tak bez presji i zawsze coś się wydarzy. Wcześniej obserwowałem dzięcioła zielonego, także tutaj zawsze coś jest fajnego, nie mam tej presji, bo wiem, że no tutaj już byłem i zawsze mogę przyjechać i po prostu sam proces czasami jest ciekawszy od tego, co się stąd przywiezie. Natomiast jeśli chodzi o obiektywy, to muszę przyznać, że bardzo dobrze mi się fotografowało trzydziestką piątką. Filmowało i fotografowało. I to jest bardzo ciekawe, bo trzydzieści pięć milimetrów to jest tutaj odpowiednik Fuji X sto T, czyli w aparacie, który przekonał mnie do fotografowania jedną ogniskową. I przyznam szczerze, Nie fotografuję nią zbyt dużo na R pięć, bo nie mam innego obiektywu niż ten, ta Sigma Art, która jest jeszcze na adapterze. Ona nie jest jakaś strasznie ciężka, ale dzisiaj, kiedy nią kadrowałem, to y, miałem takie wrażenie, że dużo lepiej się z nią dogaduję niż z tą pięćdziesiątką. Y, pięćdziesiątka trochę bardziej jest dla mnie wymagająca i to jestem ciekaw, jak ocenicie dzisiejsze filmy. Bardzo jestem ciekaw nagrań z osiemdziesiątki piątki. Mam wrażenie, że te kadry są nieco bardziej skompresowane, ale też zauważyłem, że w niektórych sytuacjach trochę jakby brakowało mi ochoty pójść dalej, odsunąć się nieco dalej. Nie do końca byłem zadowolony z tego, że ten kadr jest taki pełny w niektórych momentach, ale później oglądając te nagrania miałem wrażenie, że one wyglądają najciekawiej.
Ujęcia, które widzieliście na początku filmu, nakręciłem kitowym zoomem dwadzieścia cztery sto pięć S T M i jak widzicie, nawet na tak prostym instrumencie można wykręcić fantastyczną jakość. Jeśli mimo posiadania dobrego sprzętu twoje fotografie wyglądają gorzej niż ze smartfona, to przygotowałem dla Ciebie kurs Świadoma Fotografia, gdzie udoskonalisz umiejętności i szybko nauczysz się wykorzystywać sto procent możliwości swojego aparatu bez tracenia czasu na sprawdzanie często sprzecznych porad z YouTube'a. Zanim wydasz kolejne tysiące złotych na lepszy obiektyw, naucz się wykorzystywać to, co masz, a wszystko w cenie zapasowej baterii.
Najprawdopodobniej najfajniejszy film to będzie film, w którym wykorzystam różne ogniskowe, żeby było to jak najbardziej dynamiczne i jak najbardziej interesujące i różnorodne. Także zobaczcie, jak wygląda finalna wersja.
You, you got the hold of me, and I can see clearly that we are meant to be, that we are meant to be. You, you got the hold of me, and I can see clearly that we are meant to be.
No dobra, dla mnie pora coś zjeść i jeszcze przyjrzeć się, co tak naprawdę jest na stawie. Dzięki za wsparcie i wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
You, you got the hold of me, and I can see clearly that we are meant to be, that we are meant to be. You, you got the hold of me, and I can see clearly that we are meant to be.
That we are meant to be.